O Holender. Jeśli zacznie strzelać granat.
It is only minor intrusion to my body.
No ładnie. <laughs> Ładne pudło. Efektowne. Zdecydowanie. O kurde.
I fine. It almost missed me.
Dobrze, że nie pocelował. Ale to jest groźny przeciwnik, zdecydowanie. Nie, trzeba zacząć coś robić z tymi gośćmi.
I am okay, for now. Another soldato. Big problema.
Mhm. Zauważyłem. Tak, dużo ich tu będzie. Oby tylko mi nie unieruchomili gości w pancerach, to będzie wszyściutko w jak najlepszym porządku. Wiecie co, ja chyba będę wam ucinał ten Alice Turn, bo to jest denerwujące. Nic nie widać i nic to nie daje w sumie. Dobra, Mike, ty masz kurde zeza. I w tego gościa nie możesz, w tego nie możesz, w tego też nie możesz. Do cholery jasnej, jak to nie możesz w tego gościa strzelić? Tylko w tego możesz? No to wal. W końcu.
I'm not paid enough for this.
W końcu. A, bo to z tego kanona waliłeś. Tak, dalej. Kto tutaj jest? 63. Ja bym chciał tego się najpierw pozbyć chyba. Spróbujmy. Ekstra. Dalej mamy tak. Małą, która wali w tego koleżkę. Mam nadzieję, że z powodzeniem.
It was expected of me.
Ups.
It is not your day.
Świetnie. Czy dziura została zrobiona niestety? Okej, ten jest już prawie na wykończeniu. Dani. Czy ty możesz powtórzyć ten wyczyn? Do cholery? Nie bardzo. A, on umiera. Oj, oj, oj. Tu mamy Kenko, który cierpi na brak przyjaźni od tego pana.
Dani, czy ty możesz bezpośrednio Kenko? Zaraz spróbuję najpierw to zrobić w ten sposób. <laughs> 63%. Jedziemy. Ekstra. Wynik zadowalający. Starcia. Dobrze, i teraz została nam Dani z 84 na tego gościa i Zeil, który prawdopodobnie może, nie może. Aj, szkoda, szkoda. Dobra, przynajmniej lekko oberwał, ale on ma życia dużo. O, Zeil awansował. Miło. Do czego ja tutaj w ogóle dążyłem? Już zapomniałem, co to jest. Teraz jest nocny czas, ciekawe. Nie wiem, czy teraz jest nocny czas. Nie ma żadnego zegarka tutaj. Aj, nie ma żadnego zegarka. No to skąd ja mogę wiedzieć, czy jest nocny czas, czy nie? Dobra, damy mu to. Ktoś jeszcze ma awans? Nie. Kenko. Gdzie jest Kenko? Tutaj. Wszystkim się już ruszyłem. Dobra, koniec marudzenia. Paru gości porządnie rannych. Kilku leciutko. I od razu jak celność spada. On zdechnie. Z pancerami to się jednak, kurczę, łatwiej gra. Wbijam po prostu do środka i mam wyrąbane, czy oni strzelają, czy nie strzelają, czy ich jest dużo, czy mało. Mam czas po prostu, żeby bezpiecznie <laughs> wystrzelać jak kaczki. O, są następni. <laughs> Czemu uciekasz?
Another soldato. Big problema.
My life has been cut short.
No, ten pięknie umarł. I teraz pomocnicy, którzy wyjdą na zewnątrz, będą z przyjemnością obserwować, co się dzieje, co to za pancery walczą i będą denerwować nas właśnie w ten sposób. Mike. Co ci goście po prostu posiadają? Oni po prostu posiadają kiepskie spluwki.
Rocco. Ja bym chciał, żebyś ty dokończył jednak tego gościa. Dzięki.
Maybe I should shoot myself.
Bo jednak rakietnica to jest rakietnica. Mike.
I wound criminal.
Ładnie. Tylko żeby tu żadne beczki nie strzelić. Okej. Oj, Kenko awansował. Tak, zdecydowanie techniczne umiejętności. I przyrost. I ichże przyrost. Tak. Mała. Wow.
Hit you! I do not expect any return fire.
Dobrze. Mała się wyprztykała już. Dani. 88. Ładnie. Niewiele mu zostało już życia. Zej. Fantastyka po prostu. Kenko. Ty masz tu koleżkę, którego warto
I accept command.
przytrzepać leciutko. On jest blisko w sumie. Świetnie. Pocelował. Okej, no i co? I to tyle, jeżeli chodzi o tą turę. Czekamy na co się będzie działo dalej.
Another soldato. Big problema. I am okay for now.
Dobra, widzimy jeszcze dwóch żołnierzy. Trzeci się schował. Trzech żołnierzy widzimy.
Another soldato. Big problema.
Na szczęście zbyt groźni oni nie są.
I am okay for now.
Tak, i nastąpiła moja tura.
Medic!
<laughs> Ale go wywaliło.
Medic! Med!
Okej, Rocco. Czy ty możesz z tym... O, on zginie już, dobra, olej go. Może po prostu... Rusz się, jeden... O, jest. Kroczek. 99%. No, spróbujemy. Wow, prawie. Okej, Kenko. Czy ty możesz w tego gościa... Wow, możesz, ale nie tak. 152%. Piękny strzał.
It was not supposed to be this dangerous.
Zale. Dobra, ty dokończysz tego gościa.
Ammunition is gone.
Dani. Następny awansik. Same awansy mi wpadają teraz. Pięknie. W końcu mogę ten mózg dorwać, przynajmniej u jednej osoby. Nieźle. Dobra, Dani. Czy ty cokolwiek w kogokolwiek możesz? Nie bardzo. W sumie to ja mam taką malutką ochotę. Tu mi zlikwidowali totalnie ukrycie. Kurczę, szkoda. To mogło mieć duży, duży sens. A tak? Dobra, drałujemy po prostu.
I have good training.
Ty tam zostaniesz na razie, Dani. Mała. O, i mała ma awans. Wszyscy z awansem, no. Świetne. Świetne. Co tu dalej idzie? Night Vision. No to jest niezłe, naprawdę. To też jest niezłe.
Dobra, idziemy w tym kierunku. I co, mała? Ty sobie podbiegnij. Tak, to był sprytnie. Pójdę w tą stronę.
Situation force one to learn rapidly.
<laughs> Okej.
I am okay, for now.
Tamten szaleniec tam naparza ze wszystkiego, co ma, kurczę. Przecież zlikwidowałem paru następnych. Nie powinno to już komputerowi tak dużo czasu zajmować.
Death to our enemies!
I co, schowasz się? Świetnie. Dobra, mamy gościa rannego. Ja dziękuję za oglądanie. Co się będzie działo dalej, zobaczymy w następnym odcinku. Cześć, cześć.